Dwie części pracy żniwa. Niektórzy z drogiego ludu Bożego zastanawiali się, jaki związek mają fotodrama i praca kolporterów z końcem żniwa. Wiedza odnośnie dramy będzie z konieczności ograniczona do kontaktu z nią. Są tacy, którzy słyszeli o niej, ale niewiele o niej wiedzą. Ogólne sprawozdania otrzymane od czasu wydania są bardzo zadowalające. W niektórych okolicach klasy znacznie się powiększyły. W pewnych miejscowościach przyjaciele najpierw czuli się zawiedzeni, ale podali oni później, że po kilku niedzielach, kiedy ludzie mieli więcej czasu, by pozwolić prawdzie w większym bądź mniejszym stopniu wniknąć w ich umysły, wielu opuściło kościoły, gdzie nie mogli znaleźć zadowalającego pokarmu i zaczęli uczęszczać na nasze zebrania. Z reguły, gdziekolwiek drama była pokazywana, zgromadzenia powiększały się. Pewne znakomite charaktery przyszły do światła teraźniejszej prawdy. Niektórzy z pańskiego ludu, którzy wcześniej byli w ciemności przez uprzedzenia i przesądy, oraz inni ze świata. Ci, którzy w ten sposób się zainteresowali, zaczęli badać i czytać wykłady Pisma Świętego dzięki pracy kolporterów. Podobnie w ostatnim roku wydano 42 miliony egzemplarzy Bible Student Monthly, miesięcznik studentów Biblii. Podczas gdy w żadnym wypadku nie przyprowadziło to milionów do klas, nie ulega wątpliwości, że wykonało dobrą pracę. Pracę poruszania ludzkich umysłów, budzenia ich do myślenia i pozyskiwania niektórych z klasy wielkiej kompanii. Inni byli być może przyprowadzeni do zupełnego poświęcenia poprzez naszą bezpłatną literaturę. Cała ta praca zdaje się należeć do żniwa, bo nie należała do poprzedniego czasu. Oracz wyprzedzi żniwiarza. Praca żniwa gwałtownie wzrosła, aż do jej ukoronowania. Nie mamy jednak rozumieć, że żniwo jest już w pełni zakończone, ponieważ są dwie części pracy: gromadzenie pszenicy i palenie konkolu. Moglibyśmy pomyśleć, że zbieranie pszenicy zostało zakończone i że jeżeli nasze oczekiwania są prawdziwe, to liczba wybranych byłaby kompletna i nikt więcej nie mógłby wejść z końcem czasów w pogan. Nie jesteśmy o tym przekonani i nie wolno nam tego osądzać poprzez zgadywanie.
Drugą częścią pracy żniwa ma być palenie konkolu i przebudzenie klasy Wielkiej Kompanii i przygotowanie ich do wyjścia i zakupu oleju do swoich lamp. Jeśli mamy właściwy pogląd na sprawę, to teraz zdaje się być szczególny czas, w którym Wielka Kompania będzie słyszeć czas, kiedy głupie panny otrzymają światło, olej i czas, w którym mądre panny weszły albo wkrótce wejdą do małżeństwa. W tekście Pisma Świętego, które mówi o oraczu wyprzedzającym żniwiarza, musimy pamiętać, że żniwiarzem jest nasz Pan, a oraczem jest czas wielkiego ucisku. Ten czas ucisku spadnie na pracę rzęcia i doprowadzi ją do końca. Ale czas ucisku będzie trwał nadal. Oracz będzie nadal orał, aż wszystkie nasze wysiłki odnośnie żniwa skończą się. Ale w międzyczasie, zanim ta ciemna noc w pełni nadejdzie, mamy dobrze iść w pracy, którą Pan nam powierzył. Prawda jest przeznaczona nie tylko dla udoskonalenia oblubienicy Chrystusa, wodza pierworodnych, ale by rozwinąć klasę Wielkiej Kompanii i by być świadkiem dla całego świata. Każda nieostrożność z naszej strony lub jakakolwiek przerwa w aktywności w służbie prawdy, podczas gdy sposobności istnieją, byłyby w naszej ocenie wielką pomyłką. Jeżeli jesteśmy lojalni, Pan da nam większe sposobności w przyszłości. Błogosławienie wszystkim narodom, plemionom i rodzinom ziemi. Poświęcający się między wiekami. Jesteśmy zdania, że wraz z zamknięciem drzwi wieku Ewangelii nie będzie więcej spładzania z Ducha Świętego do duchowej natury. Każdy, kto potem przyjdzie do Boga przez poświęcenie przed inauguracją pracy restytucji, będzie przyjęty przez Boga, nie na duchowym poziomie istnienia, ale na ziemskim. Będą oni przyjęci na tych samych warunkach, co starożytni godni, którzy byli przyjęci przez Boga. Starożytni godni przyszli, gdy powołanie nie było dla nich otwarte. Ani wysokie powołanie nie było jeszcze otwarte, ani możliwości restytucji się nie rozpoczęły. Lecz oni dobrowolnie oddali się Bogu, nie wiedząc, jakie błogosławieństwa może przynieść ich poświęcenie. Otrzymali jedynie zawiadomienie, że w przyszłości otrzymają lepsze zmartwychwstanie niż pozostała część świata. Naszą myślą jest, iż każdy, kto pod takimi warunkami poświęci się w zupełności Panu, pozostawiając wszystko, by podążyć Jego drogami i będzie żyć wiernie, lojalnie względem poświęcenia, może otrzymać przywilej bycia zaliczonym do klasy podobnej do klasy tych, którzy żyli przed wiekiem Ewangelii.
Nie widzimy przyczyny, dlaczego Pan miałby odmówić przyjęcia tych, którzy się poświęcą po zamknięciu wieku Ewangelii i wysokiego powołania i przed pełnym otwarciem wieku tysiąclecia. Palenie konkolu. Czy triumfujący święci będą mieć udział w paleniu klasy konkolu? Jest myślą jeszcze niezbyt jasną w obecnym czasie. Aby postąpili z nimi według prawa zapisanego. Tać jest sława wszystkich świętych Jego. Wszyscy święci obejmowaliby więc tych, którzy żyliby na ziemi w czasie wykonywania sądu, jak i zmartwychwstałych świętych. Nie wiemy, w jaki sposób żyjący tutaj mieliby udział w wykonywaniu zapisanych wyroków. Ale mamy oczy szeroko otwarte z myślą, że to może się stać. Wydaje się, że palenie konkolu odbywa się już od jakiegoś czasu. To jest, że ci, którzy wyznali, że są chrześcijanami i myśleli, że są chrześcijanami, a nigdy nie weszli w prawdziwy związek z Panem i nie stali się klasą pszenicy, mają być zniszczeni jako konkol i pokazani w prawdziwym świetle. Zapytani odnośnie ich poświęcenia odpowiedzą: nie jestem święty, ale chciałbym być dobry i sprawiedliwy w moich poczynaniach w takim stopniu, w jakim to jest tylko możliwe. W taki sposób demonstrują oni, że nie zrozumieli, co to znaczy być prawdziwym chrześcijaninem. Ta wielka wojna w Europie budzi ludzi do myślenia w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie myśleli. I teraz właśnie jest czas, kiedy prawdziwe chrześcijaństwo i jej falsyfikat będą odróżnione. Wielu ludzi wcześniej czy później to rozpozna. Lecz jest jeszcze duża część konkolu, która nie została spalona. Cesarz Niemiec Wilhelm II, król Anglii Jerzy V, car Rosji, papież i tak dalej. Nie poznali jeszcze różnicy między prawdziwym chrześcijaństwem a jego imitacją. Tak samo jest z wieloma innymi. Jednak palenie konkolu będzie postępowało aż do zakończenia, a prawda i błąd będą w całości objawione wszystkim.